Tutaj bardzo często również jeszcze się zbiera woda, również się zbiera opuchlizna, więc e, takie duże płatki. Jak macie naprawdę duży problem z opuchlizną pod oczami, zobaczcie, jak one bardzo ładnie wygładzają. No dosłownie wystarczyła sekunda. Także one bardzo ładnie chłodzą, ściągają tą opuchliznę. Zobaczcie, jak mi się skóra w ogóle błyszczy. Wow! No rewelacja, powiem Wam, że te płatki są po prostu rewelacyjne, jest po prostu efekt takiej tafli na skórze, rewelacja. Cześć dziewczyny, witam się w kolejnym filmiku. Dzisiaj przygotowałam dla Was film o pielęgnacji skóry pod oczami. To jest bardzo ważny temat, często pomijany, ponieważ skupiamy się na kompleksowej pielęgnacji twarzy, esencjach, serach, kremach. Natomiast krem pod oczy to jest jeden z najważniejszych kosmetyków, które powinnyśmy stosować, ponieważ skóra pod oczami jest bardzo cienka, bardzo wiotka, wymaga naprawdę uelastycznienia, regeneracji, dobrego masażu, także dzisiaj Wam również o tym opowiem, ale przede wszystkim pamiętajcie również o tym, że to jest strefa, która najszybciej zdradza nasz wiek, także dłonie, szyja i skóra pod oczami tak naprawdę może nas postarzyć przez złą pielęgnację o kilkanaście lat, także tego dziewczyny unikamy. Dzisiaj Wam pokażę moje ulubione kosmetyki, pokażę Wam, czym masuję sobie skórę pod oczami i jak faktycznie uzyskać naprawdę efekt takiego wygładzonego, e, przede wszystkim e, świeżego spojrzenia. Także mam nadzieję, że tematyka Was zainteresowała. Dzisiaj kompleksowo sobie omówimy e, pielęgnację skóry pod oczami. Będą płatki, sera, będą różnego rodzaju e, kremy pod oczy. No i oczywiście opowiem Wam o moim nowym cudzie, prywatnym asystencie do masażu okolicy pod oczami, ale to słuchajcie w filmie, także przygotujcie sobie coś do picia i zaczynamy. Na bieżąco też Wam daję znać odnośnie biżuterii. Tutaj aktualnie mam najnowszą kolekcję M A Q T, to są, e, zobaczcie, takie piękne myszki Miki. Mam też krzyżyk, on też się niedawno pojawił, e, i kolczyki do pary z myszką Miki. Również możecie złapać bransoletkę z tej całej serii, także kwestia tego po prostu, co nosicie na bieżąco. Ja uwielbiam personalizację, więc mam e, swoją spersonalizowaną czerwoną bransoletkę z literką M. I tutaj Wam się wyświetli też kod rabatowy na biżuterię, także możecie skorzystać. Kod rabatowy jeszcze działa, myślę, że przez kilka kolejnych dni będzie działał. Także dziewczyny, wszystko po kolei na bieżąco na kanale, a teraz przechodzimy do kompleksowej pielęgnacji pod oczami. Także mam nadzieję, że przy okazji zrobicie naprawdę udany shopping i przede wszystkim zadbamy o tą strefę wspólnie. Skóra pod oczami tak naprawdę pracuje przez cały dzień, podobnie jak reszta mimiki naszej twarzy. Mięśnie się rozciągają, kurczą, nie mają lekko, bo cały czas rozmawiamy, śmiejemy się, także powstają delikatne linie ekspresji w postaci po prostu zmarszczek mimicznych, które powstają wokół oczu, tutaj przy nosie, wokół ust. Na bieżąco te mięśnie kurczą się, pracują i muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o skórę pod oczami, to już po dwudziestym roku życia na półce powinien się pojawić dobry, nawilżający, mocno regenerujący krem pod oczami, ponieważ ta skóra jest obciążona przede wszystkim makijażem bardzo często w ciągu dnia, no i na bieżąco przez brak snu, zmęczenie, pojawiają się po prostu opuchlizny, cienie pod oczami, to zmęczenie wychodzi przede wszystkim w tej strefie i najłatwiej nam jest regenerować ją delikatnym masażem i właśnie kosmetykami pielęgnującymi, więc ja Wam dzisiaj opowiem, jak powinna wyglądać kompleksowo ta pielęgnacja, jakich kosmetyków używam i jakie składniki szukać właśnie w swoich kremach, tak żeby na bieżąco regenerowało tę strefę, no i żeby faktycznie wzrok był wypoczęty, Miękko wyglądał makijaż i przede wszystkim mocno rozświetlająco, żeby ta skóra była nawilżana również korektorem, także w środę pokażę Wam naprawdę cudeńko. W opisie również będziecie miały link do tego produktu, bo są, słuchajcie, promocje na Perricone, także mocno nawilżający korektor, rozświetlający to jest taki must have, jeżeli chodzi o nasz makijaż, ale żeby się utrzymał długo, to skóra powinna być dobrze nawilżona wcześniej odpowiednim kremem, więc ja Wam dzisiaj pokażę te cudeńka i opowiem troszeczkę więcej o kosmetykach, które na bieżąco używam i które się sprawdzają fajnie w pielęgnacji wieczornej i porannej, bo tutaj również powinny się te kosmetyki rozdzielić i mieć mocno odżywczą kurację na noc, a taką rozświetlającą, nawilżającą pod kosmetyki kolorowe na dzień. No i teraz pytanie, jak dobrać odpowiedni krem pod oczy, jak on się powinien zachowywać na naszej skórze. Także przede wszystkim powinien zachowywać odpowiednie P H właściwe dla skóry pod oczami, powinien być przebadany okulistycznie, dermatologicznie, nie powinien przede wszystkim podrażnić naszej skóry, być pozbawiony raczej takich mocnych substancji zapachowych. Przede wszystkim jeżeli nosicie na przykład soczewki, to powinnyście sprawdzić, czy ten krem może być stosowany w waszej pielęgnacji, powinien odpowiednio nawilżać, natłuszczać i regenerować naszą skórę, a także na przykład zawierać filtry, ponieważ skóra pod oczami również jest narażona na fotostarzenie, więc albo wcześniej nakładacie krem pod oczy, a później zamykacie tą pielęgnację filtrem, albo używacie również kosmetyków pod oczy z filtrem przeciwsłonecznym, który chroni naszą skórę przed starzeniem się, przed, przede wszystkim przed przesuszeniem, bo pamiętajcie, że promieniowanie działa wysuszająco na naszą skórę, także w środę Wam pokażę bardzo fajny kompleksowy korektor, który ładnie zamyka Wasz makijaż, a przede wszystkim ma aż S P F dwadzieścia, także jeżeli chodzi o skórę pod oczami, to jest wysoki filtr i moim zdaniem chroniący odpowiednio tą strefę przed fotostarzeniem. E, przede wszystkim być bogaty w naturalne surowce najwyższej jakości. Ja Wam dzisiaj pokażę produkty, które mi się bardzo fajnie sprawdzają zarówno rano, jak i wieczorem, ale uważam, że tą pielęgnację powinnyśmy rozgraniczyć i takie e, bogatsze konsystencje używać raczej wieczorem, kiedy skóra po prostu jest wolna od makijażu, e, może się zregenerować, możemy na spokojnie iść spać. Także pamiętajcie również, że brak snu, e, zła dieta, e, mało wody wpływa również na tą całą gospodarkę, która reguluje się na bieżąco i wpływa również na kondycję i stan naszej skóry. E, cienie, opuchlizna, obrzęki powstają bardzo często przez niewyspanie się, brak snu, przez stres. Także dziewczyny, naprawdę te osiem godzin kompleksowego, regenerującego snu Wam bardzo polecam. I to faktycznie działa, po prostu się budzimy wypoczęte. Ten krem ma szansę regenerować naszą skórę pod oczami, ma czas pracować na tej skórze. Natomiast rano ja używam przede wszystkim takich produktów rozświetlających. Tutaj mamy krem z witaminą C V C od marki It's Skin i to jest bardzo fajny krem, ponieważ on jest przede wszystkim moim zdaniem w bardzo dobrej cenie. Jest taki o konsystencji żelowej, także ona jest bardzo leciutka i idealna wręcz o poranku, ponieważ potrzebujemy po prostu takiego delikatnego, lekko żelowego kosmetyku, który ładnie nawilży Ale to nie jest taki kosmetyk, który się od razu wchłonie i czujecie, że po prostu nic nie macie, tylko on bardzo ładnie później pracuje z korektorem. Ja Wam pokażę, tak jak Wam wcześniej wspominałam, bardzo fajny korektor marki Perricone, który nawilża, ma S P F i naprawdę bardzo ładnie trzyma się przez cały dzień, zresztą też w ogóle bardzo ładnie rozświetla i mam wrażenie, że tak wygładza tutaj tą strefę. A ten krem bardzo fajnie z nim pracuje. Muszę Wam powiedzieć, że ten krem mi się już kończy, ale on mi towarzyszył od wczesnej wiosny aż po końcówkę praktycznie lata do września, także jest wydajny. Tutaj mamy trzydzieści mililitrów, także moim zdaniem jakościowo pod kątem składników rozświetlenia witaminy C jest bardzo fajny. No i ładnie nawilża i nadaje się pod makijaż także latem. Również go stosowałam wieczorem, jak było naprawdę bardzo duszno, parno, bo on jest po prostu leciutki, szybko się wchłania, ale pozostawia taką warstwę naprawdę wypielęgnowanej skóry. Ja, słuchajcie, wklepuję kremy wszelkiego rodzaju właśnie Foreo Iris. To jest, ja to nazywam taki mój prywatny asystent masażer. I słuchajcie, jeżeli chodzi o Foreo Iris, to to jest bardzo fajny taki kompleksowy, słuchajcie, masażer pod oczy. Ja Wam może troszeczkę opowiem o tym produkcie. Opuchlizna, cienie pod oczami, widoczne linie mimiczne. To jest masażer, który skutecznie ukrywa, e, odkrywa Twoje piękne spojrzenie. Masażer do oczu Iris pomoże nie tylko usunąć wszelkie oznaki zmęczenia, ale i zapobiega starzeniu się skóry pod oczami i po wykonanym masażu poprawia przede wszystkim ukrwienie i wchłanianie aplikowanych kremów. Tutaj mamy, słuchajcie, dwa tryby, osiem prędkości. E, mamy tryb typu Pure, czyli delikatne ruchy wklepujące, które imitują e, właśnie masaż taki manualny naszymi dłońmi, palcami, ponieważ pamiętajcie, że wklepując krem najlepiej właśnie go wklepywać opuszkami palców, wcześniej troszeczkę rozgrzać ten krem i delikatnie masować sobie tą strefę takimi najlepiej e, kulistymi ruchami. Natomiast później mamy tryb spa, który odtwarza profesjonalny zabieg pielęgnacyjny, łącząc punktowe stymulowanie skóry z delikatnymi pulsacjami. Jedno ładowanie, słuchajcie, starcza na sto czterdzieści dni, także tak naprawdę pół roku. No i muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o ten masaż, jest naprawdę bardzo ciekawy, ponieważ ja najczęściej korzystam jednak z tego trybu spa, ponieważ tutaj, o zobaczcie, on działa w ten sposób. Nakładacie odrobinę kremu i robicie taki delikatny masaż pulsacyjny. I on tutaj akurat Ym, wpasowuje się ładnie w kości policzkowe i delikatnie masuje skórę pod oczami. Później możecie kliknąć i już bez tego e, takiej wibracji e, nakładać delikatnie krem pod oczy. I słuchajcie, mamy pół minuty na jedną stronę i pół minuty e, na drugą. Także to jest taki, e, no ja to nazywam prywatnym asystentem do masażu. To jest, słuchajcie, gadżet, który można mieć, można nie mieć, natomiast ja e, Dwa lata się na niego czaiłam. Dwa lata, ja go też zobaczyłam u Olfactory, którą bardzo lubię oglądać i ona też mówiła, że naprawdę odczuwa różnicę używając tego e, masażera. Ja widzę różnicę, także to jest naprawdę taka fajna, wygładzona skóra i jest taka dodatkowa przyjemność. I słuchajcie, ten e, produkt też dostałam na rocznicę razem z suszarką, także kompleksowo dziewczyny zostałam e, tutaj przez mojego męża e, zaopatrzona. A muszę Wam powiedzieć, że lata lecą, także ja jestem troszeczkę przeciw zabiegom takim u w, w gabinetach. Wolę ten gabinet przenieść do domu i używać takich mniej inwazyjnych rzeczy. Także na razie For Iris takie naprawdę bogate, odżywcze kremy mi wystarczą na ten moment. I słuchajcie, jeżeli na przykład czuję, że moja skóra jest taka troszeczkę podpuchnięta, e, nagrywam film, gdzieś wychodzę, robię makijaż, e, to staram się, żeby e, trzymać w lodówce również w zanadrzu zawsze płatki. Ja mam, słuchajcie, tutaj taką wersję Gold Petit, to jest, to są hydrożelowe w ogóle płatki. E, kiedyś, pamiętacie, w Rossmannie były takie opakowania płatków pod oczy, kilka sztuk, dwie, trzy, natomiast tutaj, słuchajcie, macie aż sześćdziesiąt płatków, także ogólnie jakby tak przeliczyć, że musicie do Rossmanna pojechać, wziąć ten płatek, kupić e, i on kosztuje na przykład pięć sześć złotych, to tutaj macie zdecydowanie więcej płatków, one działają tak samo, jest ich więcej i macie mocno je nasączone e, cały czas, trzymacie w lodówce, wyjmujecie i tak naprawdę jest to kompleksowa, fajna pielęgnacja. I taki płatek jest bardzo cienki, on e, dosłownie Wam e, przylega tutaj w strefie pod oczami, także go po prostu przykładacie i w ten sposób nakładacie na kilka dosłownie minut. On Wam chłodzi skórę pod oczami, bardzo ładnie regeneruje i przede wszystkim kompleksowo wygładza, także pod makijaż idealny, na różnego rodzaju wyjścia, także takie płatki są naprawdę świetne. Ja najbardziej jestem zadowolona, bo już używałam, o, może sobie troszeczkę, słuchajcie, wklepę tutaj tą esencję, bo ona jest bardzo fajna, bogata, treściwa. E, także pod makijaż Wam raczej polecam, nie na makijaż, ale dzisiaj Wam chciałam pokazać, jak one funkcjonują. E, to są w ogóle płatki ze złotem, z dwudziestoczterokaratowym złotem i e, one są, e, słuchajcie, dostępne też z moim rabatem, także możecie skorzystać. Mamy sześćdziesiąt sztuk e, i tak jak Wam wcześniej wspominałam, one bardzo ładnie chłodzą, także wyjęte z lodóweczki są naprawdę świetne. E, I mam jeszcze takie z Mizona, kolagenowe. E, I to są, słuchajcie, płatki, które działają przede wszystkim przeciwzmarszczkowo. Bardzo często mają taką dołączoną szpatułkę, także nie musicie się obawiać, że nie wyciągniecie tych płatków, źle złapiecie. Te są, słuchajcie, jedne z takich największych płatków, które używałam i one faktycznie e, przykrywają Wam całą tą strefę pod oczami i zobaczcie, one są ogromne. Ja Wam bardzo chwaliłam te płatki z uwagi na to, że one chłodzą bardzo duży obszar, a tutaj bardzo często również jeszcze się zbiera woda, również się zbiera opuchlizna, więc e, takie duże płatki, jak macie naprawdę duży problem z opuchlizną pod oczami, zobaczcie, jak one bardzo ładnie wygładzają. No dosłownie wystarczyła sekunda. Także one bardzo ładnie chłodzą, ściągają tą opuchliznę. E, także płatki, słuchajcie, kolagenowe naprawdę warto mieć. To jest takie moje must have e, poranne. A jeżeli e, chcę naprawdę taki shot zrobić e, skórze pod oczami, to używam tego serum pod oczy e, z A S O A. Tutaj mamy koenzym Q dziesięć, witaminę C i E, olej z baobabu i dzikiej róży. I to jest, słuchajcie, taka dosłownie, o, zobaczcie, kuleczka i ma taki lekko natłuszczający kosmetyk, także on fajnie zabezpiecza skórę pod oczami, zwłaszcza pod na przykład jeżeli macie mocno kryjące korektory. Zobaczcie, jak mi się skóra w ogóle błyszczy, wow! No rewelacja, powiem Wam, że te płatki są po prostu rewelacyjne, jest po prostu efekt takiej tafli na skórze, rewelacja. I dodatkowo taką właśnie taflę, taką pielęgnującą jeszcze dałam ta kuleczkę. I to jest kuleczka, która Po schłodzeniu w lodówce naprawdę daje takie ukojenie. <laughs> Powiem Wam, że nie mogę się napatrzeć, naprawdę bardzo to fajnie wygląda. I po prostu ją masujemy tutaj w skórze pod oczami, delikatnie natłuszczamy tą skórę. Możemy sobie robić takie koliste ruchy, takie wygładzające skórę pod oczami, także ten kosmetyk jest też bardzo fajny. Ja w ogóle lubię produkty marki Asoa, także Wam naprawdę polecam. Także kompleksowa pielęgnacja poranna jest omówiona, a teraz przechodzimy do wieczornej. Zarówno w porannej, jak i wieczornej pielęgnacji na bieżąco staram Wam się przemycać ceramidy. To jest tak kompleksowy składnik w kosmetykach typu krem, krem pod oczy, serum i naprawdę działający przede wszystkim przeciwzmarszczkowo, regenerujący na skórę i ceramidy działają już na etapie międzykomórkowym na zasadzie odbudowy, także jeżeli gdzieś tam jest luka, to właśnie ceramidy ją nadbudowują i przede wszystkim regenerują skórę. I marka Pyunkang Yul wypuściła dosłownie czarną perełkę wśród swoich kosmetyków, czyli krem pod oczy z czarną herbatą. Tutaj mamy masło shea, masło, olej makadamia, kwas hialuronowy, ceramidy i to jest bardzo fajny, kompleksowy, już mocno regenerujący krem pod oczy na noc, także Wam bardzo polecam. Ja bardzo lubię kosmetyki Pyunkang Yul, one mają przede wszystkim taką e, świetną e, konsystencję nawilżającą, regenerującą i bardzo często fajnie przenikają się z różnymi innymi kosmetykami, które nakładacie, bo one często stanowią bazę. Także ta niebieska seria bardzo często jest taką bazą do kolejnych składników aktywnych, a sam krem działa naprawdę kompleksowo, regenerująco, jest przede wszystkim bardzo przyjemny i lekki. Często kosmetyki na noc są ciężkie, mocne, rozmazują się, bardzo często narzekacie na to, że po prostu te kosmetyki są takie tępe, a tutaj on po prostu rozprowadza się jak marzenie. Jest bardzo przede wszystkim leciutki, ale ładnie nawilża skórę pod oczami, także ja Wam bardzo polecam. I to jest najnowsze dziecko marki Pyunkang Yul. Zresztą naprawdę opakowanie skłania ku zakupieniu na prezent. Tutaj w ogóle macie kod rabatowy na La Rosie, możecie sobie uzupełnić zapasy, macie minus dziesięć procent z moim kodem. On też działa na Koko Sklep. Gdybyście coś upatrzyły na Koko Sklepie, to również tam możecie zajrzeć. Natomiast ten krem bardzo mi się podoba, bo nie dość, że moim zdaniem cenowo jest adekwatny do jakości, do pojemności, bo on ma dwadzieścia pięć mililitrów, to jeszcze słuchajcie, dodatkowo macie przyjemne, cieszące oko opakowanie, które później możecie wykorzystać na kilka innych sposobów. Możecie przełożyć swoje kremy, możecie wyjąć tą piankę i, na, i włożyć sobie na przykład pensety, pilniczki, gumki, spinki do włosów i macie tak naprawdę wszystko zamknięte w ładnym opakowaniu, które postawicie na półce w łazience. Moim zdaniem bardzo fajny krem, ja go używam już od kilku tygodni i bardzo mi się sprawdza. Natomiast od wielu, wielu miesięcy również korzystam z marki Koi. To jest aktywny krem pod oczy, który ma E G F, czyli roślinny czynnik wzrostu, który ładnie regeneruje skórę pod oczami. Jest to chyba najlepszy krem mocno odżywczy do skóry pod oczami, który używałam. Jeżeli macie naprawdę bardzo suchą skórę pod oczami, dojrzałą, to również dziewczyny korzystajcie. To jest bardzo mocny krem.
On jedyny minus, który ma, to to, że trzeba go szybko rozpracować pod oczami, on zastyga i może Wam gdzieś robić takie białe plamy, ale to jest kwestia po prostu pracy z tym kremem i on również do Foreo Iris bardzo fajnie się sprawdza, także moim zdaniem to są kosmetyki, które bardzo kompleksowo będą działać i przede wszystkim odżywczo, no i dziewczyny prewencyjnie przeciwzmarszczkowo, także mam nadzieję, że dodatkowo mogłam Wam pomóc przy wyborze kosmetyków, takich trikach pielęgnacyjnych, ponieważ przemycając płatki hydrożelowe do pielęgnacji pod oczami, naprawdę możecie e, działać cuda. Ta skóra będzie wygładzona, świetlista, e, taka zregenerowana i przede wszystkim będzie jedwabiście wygładzona, także korektor będzie ładnie wyglądał. Możecie takich płatków używać codziennie. E, ja bardzo lubię relację Gosi Rozenek, która na bieżąco pokazuje płatki pod oczami, po prostu jest od nich uzależniona. Myślę, że u mnie się już e, robi podobnie. Także lodóweczka, kremy, tam tak naprawdę powinny mieszkać kosmetyki do pielęgnacji pod oczami. Także mam nadzieję, że pomogłam Wam w wyborze Waszych kosmetyków. Koniecznie pytajcie w komentarzach, jeżeli jakieś pytanie Wam się nasunęło w trakcie oglądania filmu. Ja Wam pokazałam dzisiaj to tak naprawdę wszystko, co używam od kilku dobrych miesięcy, które, co Wam regularnie pokazuję. Pokazałam Wam trik na masaż pod oczami, który możecie wykonywać codziennie, co drugi dzień, tak naprawdę kiedy macie ochotę. Możecie delikatnie wklepywać Wasze kosmetyki paluszkiem, e, rozgrzewać kosmetyki, chłodzić, także lodóweczka, płatki pod oczy, Wasze ulubione kremy. To jest kwestia po prostu, czego potrzebujecie. Kiedy skóra jest przesuszona, to używamy takich mocno natłuszczających, regenerujących konsystencji. A na rano e, takie lekkie już Wam pozostawiam pod makijaż, które naprawdę bardzo fajnie się sprawdzą. Ten makijaż będzie z nimi ładnie pracował, także koniecznie daj, dajcie znać, jakie Wy macie hity pod oczy e, i czy coś, co tutaj się pojawiło, już używacie w swojej pielęgnacji. Także ja się z Wami żegnam, ściskam Was cieplutko i do zobaczenia. Trzymajcie się, hej!